Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Możecie tutaj słyszeć różne dziwne dźwięki, ponieważ gościnnie jest tutaj u mnie Jacek, kręci się po zakładzie, chodzi w kółko i czasami coś kruszy pod nosem, więc może go być słychać. A ogólnie tematem dzisiejszego materiału jest kołowrotek Kraken, ponieważ ostatnio wrzuciłem rolki, ale nie musisz, Jacek, wychodzić. Posiedź sobie. Wrzuciłem rolki, moi drodzy, na YouTube'a i na TikToka, na Instagrama też wrzuciłem z pytaniem, jak się wasze Krakeny sprawują, bo my żeśmy ich naprawdę sprzedali od groma. Tydzień temu to było 1200 sztuk, ponad teraz nie wiem ile, pewnie jeszcze więcej. No i, no bo co, bo no, ja te kołowrotki reklamuję, no bo ja handluję tymi kołowrotkami, prawda? Dlatego Wam zadałem te pytania, abyście wy odpowiedzieli, jak Wam się sprawują, ponieważ moja opinia może być nieobiektywna. No to normalne, prawda? Tak więc sobie komentarze przejrzymy, moi kochani, i zaczniemy sobie może od YouTube'a sobie zaczniemy. Tak więc YouTube jest, dobrze. I od YouTube'a. Tak, bardzo dobry, szczególnie jak się jest w Radzie Nadzorczej FDW, to wręcz rewelacyjnie. <laughs> No tak, moi drodzy, no tak, jestem w Radzie Nadzorczej FDW, to nie jest żadna tajemnica, nikt tego nie ukrywa. No tutaj kolega ma rację, no więc no, dlatego mówię, ja jestem nieobiektywny, dlatego lecimy sobie po komentarzach. Mam jednego Krakena 4000, sprawuje się ok, zamówiłem drugą sztukę i była uszkodzona. Ciężko chodziła przekładnia, przycinała się. Na szczęście reklamacja została uznana. W sierpniu jadę do Norwegii, więc ostro go przetestuję. Zobaczymy, ile wytrzyma. Moi drodzy, ja przypominam tylko, że to nie są kołowrotki, które się zabiera do Norwegii. No, to są kołowrotki po 130 parę złotych przy największym rozmiarze. Dwójka, dwutysiączka, 119 złotych. Nie zabierajcie tych kołowrotków do łowienia dorszy w Norwegii, bo je zniszczycie. To są kołowrotki do łowienia pstrążków, okonków, kleników, szczupaczków na lekko, ale nie do Norwegii. No widzicie, no tu dalej kolega napisał rewelacyjnie. Mam pytanko odnośnie sklepu, czy odbierasz telefon? Telefon odbiera teraz kolega Michał. Ja czasami sprawdzam, czy odbiera, odbiera, ale jest sam, więc może mieć dużo roboty. No więc cierpliwie czekajcie i dzwońcie. Mój mały Kraken daje radę, już jedzie drugi średni, więc z czystym sumieniem polecam. Proszę bardzo, fajnie. Bardzo dobrze. Jaki jest koszt 6000? Nie ma Krakena w rozmiarze 6000. My to znaczy kto? Zadzior czy Pleciona? No i tu są odpowiedzi. To jedno i to samo teraz. Tak ludzie myślą, że dalej kosa między firmami, a tu pan Sebastian dostał ciepłą posadkę w Radzie Nadzorczej FDW, czyli Pleciona.
FDW obsługuje dwa magazyny, i Pleciony, i Zadziora. Ja jestem udziałowcem FDW, jakby moją częścią jest Zadzior, ja mam z tego pieniądze. Nie jest to żadna tajemnica, nagrywaliśmy o tym materiały, wyjaśnialiśmy, jak to ogólnie działa. Ja tłumaczyłem, dlaczego tak się stało, ale ja widzę, że tu cały czas ludzie nie mogą tego przeżyć. Jedni się mega cieszyli, że fajnie, że współpracuję z Majkim, a innym to nie pasuje. No trudno, ja nic na to nie poradzę, takie życie jest. Życzliwi pewnie stwierdzą, najważniejsze, aby się grubemu kasa zgadzała i abym miał bułeczkę, miał na bułkę z masłem. I tyle, i tak powinno być. Tak, najważniejsze, że ty posmarowałeś. A, czyli ktoś o tej bułce z masłem. Dobra, to przelećmy się teraz na Tykitonga. Zobaczmy, co pisaliście. Tutaj kolega napisał, że dalej działa. No i dobrze. Taki młynek mi spadł, czyli pewnie siadł przy drugim sumie 155 cm. Syf nie polecam. No ale to... No właśnie, no to nie są kołowrotki do łowienia sumów. No kto normalny idzie z kołowrotkiem za takie pieniądze łowić takie ryby? <laughs> Jacek się z tyłu śmieje. Moi drodzy, tyle razy wam powtarzałem, bo ja krakeny przyczepiłem do wszystkich moich wędek. Do sandaczówek, do szczupakówek i je katuję, naprawdę. Teraz jak byłem z Jackiem Boniciakiem na szczupakach, to mnie się Jacek o ten kołowrotek pytał, bo ja go i w trollingu, i z opadu, i mówi, no kurde, no powiem ci, że no mówi, że jest pod wrażeniem, że taka maszynka obsługuje takie wędki. Ja mówię, stary, to jest kołowrotek, który był 2 razy w Szwecji. Ale to ja staję na głowie, aby go zarżnąć, ale ja nikomu nie polecam do takiego łowienia. To są kołowrotki do lekkiego łowienia, zrozumcie. No i tu koledzy mu odpisują. A czego się spodziewałeś po młynku do lekkiego łowienia? Tu jest tak troszeczkę dziwnie z tymi tłumaczeniami, bo tłumaczenia, ja nie wiem, chyba tutaj TikTok na komputerze wcześniej tłumaczy te teksty, te komentarze na angielski, a potem z powrotem na polski, albo nie wiem jak to jest, ale inaczej się czyta komentarze na telefonie, inaczej w komputerze to wyświetla. Czegoś więcej, coś, żeby zaatakować, wiesz, coś w stylu kołowrotka Daiwa 4000, którykolwiek za 139 zł, daje radę super. No spoko. Bo cena, za jaką można Daiwę 4000, to jest top, a zwykły to się rozjechał. Jeszcze są 4 komentarze. Kiedy kupił pan Ninja za taką cenę? Ninja za 139 zł. No to Może na jakiejś super promocji się trafił, ale to rzadko. Za taką cenę to żeśmy niżej chyba, jak żeśmy stacjonarkę zamykali, to po kosztach żeśmy sprzedawali. No dobra, nieważne. Dobrze. Dzięki. To proponuję... Dzięki, bo poluję i nie mogę znaleźć za taką cenę 4000. Jeszcze jest jeden komentarz. Powodzonka. No dobrze. Ile kosztuje? No to wy wiecie, ile kosztuje. Mam go 2 miesiące, na początku na główce 18 gramów jig przez pierwsze 5-8 metrów ściągania ciężko chodzącego, czyli bliżej łódki było już ok. Od pewnego czasu sterka sama postępna jest ok. Kołowrotek jest naprawdę ok, jak za te pieniądze. Brakuje biegu wstecznego, ale już się do tego przyzwyczaiłem. Moi drodzy, tu, tak samo jak w penach, jak w kołowrotkach do ciężkiego łowienia. To nie są kołowrotki do ciężkiego łowienia, ale aby było jak najmniej elementów tutaj tego biegu wstecznego specjalnie nie ma. Aby wyeliminować coś, co się może zepsuć. Wiecie, że takie usterki albo przepuszczanie biegu wstecznego to się i zdarzało i w kołowrotkach po 800 i więcej, więc to nie jest do niczego tu potrzebne. Moja 3000 sprawuje się dobrze, wyciągnął suma, parę szczupaków i jest git. Wolę kupić Daiwę za 200, sorry kolego. No to słuchajcie, to jest wolny rynek, to każdy kupuje co chce, każdy reklamuje co chce, więc spoko. Najważniejsze, abyś tą Daiwę kupił w Zadziorze, to ja i tak się będę bardzo cieszył, więc to zapraszam, po Daiwę do Zadziora zapraszam jak najbardziej. Jak powoli kręcę, to się trochę zacina, tak się zastanawiam, nie mam paragonu. Jak nie masz paragonu, kurde? A to jest, to nie powinno tak być, to jest jakiś błąd przy pracy, bo w każdej paczce powinien być paragon. To już ktoś przy pakowaniu musiał dać ciała, no ale to ja przepraszam ogólnie, jeśli coś takiego się zdarzyło, bo to nie ma co szukać winnych, zawsze trzeba brać na siebie takie rzeczy. Napisz, możesz do mnie maila napisać, w razie czego, na tego maila, który tu podam maila w opisie. To może się do mnie odezwać, może coś z tym zrobimy. Kolego, a pytanie, może wiedzieć, kto serwisuje, no nie wiem, kto serwisuje kołowrotki, my nie serwisujemy. Mam 3000, na szczupaki do lekkiego łowienia fajnie chodzi na razie. Okej. Lepiej za 100 kup Ryobi albo Daiwę. Aby w Zadziorze? Popieram jak najbardziej. Mam dwutysiączkę na lekki spinning, na okonie małe pistolety i pstrągi jest ok. Jednak na większe ryby łowię na ciężko. Mam Daiwę. No nie oszukujmy się, jest to budżetowy kołowrotek. To jest bardzo mądry komentarz kolegi Szczura. O to właśnie chodzi. Tu trzeba do tego racjonalnie podchodzić, a nie kupować kołowrotek, załóżmy 2000 za 119 zł i oczekiwać od niej tego, co się oczekuje po kołowrotku, nie wiem, za 8 paczek. To pamiętajcie o tym. To nawet Przy kołowrotkach za 3-4 stówy to też jest zawsze jakiś przeskok, jeśli chodzi o materiały, które są użyte w kołowrotkach. No pamiętajcie, że cena skąd się bierze. Chińczycy więc nie idą do pracy na OK. Coś mocnego na pstrągi. A tu naczesaliście kasy. Synu, poka jak nałożyć żyłkę na kołowrotek. Napisał pewnie 12-letni Sebix. Szkoda, że nie ma tysiączki. Zobaczcie, jak to kurna ten TikTok. Co tu się ten... Nie, tysiączek nie ma, może będą. Polecisz dobrą wędkę pod gumy 18 lub więcej. Tak, coś z H2 sobie wybierz. No tak więc opinie są ogólnie dobre o tych kołowrotkach. Co ja bym w nich ewentualnie zmienił, ale to też pewnie jest kwestia pieniędzy. Odrobinę bardziej precyzyjny hamulec i byłby to kołowrotek idealny, ale i tak spokojnie daje radę. Więc tak to moi wygląda. Tak to, moi drodzy, wygląda. Bardzo Wam dziękuję za te komentarze, bo to też jest zawsze jakiś feedback. Cieszę się, że te komentarze są w miarę normalne, bo jak na początku pokazywałem te krakeny, to tu się paru złośliwców trafiło. Syf! Gówno! Takie kołowrotki tanie, po co to pokazywać w ogóle? Kurczę, są ludzie, którzy szukają takich rzeczy i tak, a tak, albo ich nie stać, albo chcą to użyć jako kołowrotek zapasowy, albo uważają, że to jest normalna cena za kołowrotek, albo na przykład kupują to dla dzieciaka i tyle. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo wszystkim za uwagę. Do zobaczyska. Cześć!